Hej, witajcie w kolejnym odcinku od zera do bohatera. To już jest trzeci odcinek. Dzisiaj na celownik bierzemy Black Widow. Black Widow jest dosyć, jakby to powiedzieć, niedocenianą postacią ze względu na fakt, iż bardzo dużo ludzi myśli, że po prostu jest gównianą postacią, bo nie gra się nią jak Widow z Overwatcha. Co sam z sobą ubolewam, bo byłem mainem Widow z Overwatchu. Ale no cóż, nie możemy mieć wszystkiego. Ta Widow także jest dobra też z innych powodów. Na przykład jej największym chyba minusem jest, że nie zabija na strzał w głowę.
Bogies, here they come.
I w ogóle nie powinienem aż tak mało zadać. To się chyba zbagowało.
Enemy down.
Że nie rozumiem, dlaczego czasami zadaje nią obrażenia połowiczne, a czasami nie. Bo właśnie, to jest headshot. Nie wiem, od czego jest on zależny, ale on zostawia gdzieś około 25 HP. Co nam pozwala wykończyć przeciwnika melee, pozwala nam go wykończyć innymi source'ami.
Doing it the old-fashioned way.
Jeśli chodzi o to, czy po prostu bez tego działa tak samo, więc działa tak samo.
Another one bites the dust.
I możemy po prostu łatwo wykończyć przeciwnika za pomocą naszych umiejętności.
How we do it in the red room.
<clears throat> Najłatwiejszym sposobem zabicia, jeżeli chodzi na Widow, jest to trafienie komuś w body i potem głowę.
Target neutralized.
Ze względu na fakt, iż po prostu przeciwnik się nie spodziewa, że dostał damage i że dostanie zaraz banie, więc zawsze celujcie w body, a potem w głowę.
Bogies, here they come.
Widow nie jest standardowym snajperem. I to powoduje jej umiejętność pod shiftem. Możemy biegać, ale możemy skakać i możemy strzelać komuś. No, piękny poradnik, już spróbowałem. Możemy strzelać i skakać.
I like to make it sting.
To pozwala nam też wykończyć za pomocą tego przeciwnika. Możemy potem jeszcze użyć po kopnięciu takiej kotwiczki i wykończyć kogoś w taki sposób.
Don't look up. Target neutralized.
Tu, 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 tu. Włączmy sobie Free Ability i Friendly Fire. O.
Sometimes the right thing is the hardest thing. Do it anyway.
Dobrze. Najcięższym kombem, jeżeli chodzi o squishy, to spadła mi.
Widow's fight. The widow's bite is lethal.
Zrobię to jeszcze raz, tylko w tą stronę. To będzie tak, tak i głowa. I to wam pozwala egzekutować postacie, które mają 250 HP, bądź mają go 275.
Bogies, here they come.
Często będzie tak, że będziecie używać tego, strzelać i możecie to zrobić tak. Możecie także użyć, jeżeli kopnięcia użyjecie na niej, możecie użyć kopnięcia na tego na innym przeciwniku i go wykończyć.
Another one bites the dust.
Wasz skok służy głównie do przemieszczania się oraz do robienia jump shotów, tak, czyli staracie się wymierzyć przeciwnika. Ciu, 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 ciu.
Jak mam być szczery, łatwiej się to robi na ruchomych celach niż na stojących.
The Widow's bite is lethal.
Nie wiem czemu. Jakoś tak mam. No. No i ogólnie używamy tego do biegu. Zawsze chcecie użyć tego do połowy, żeby mieć to awaryjnie, jakby ktoś was atakował.
Looking for a new challenge.
A jeżeli chodzi o jej umiejętności, to tyle.
I spy some bad guys.
Jeżeli chodzi o jej ultimate, i ultimate jest bardzo ciekawy i bardzo mocnym ultimate'em, tak by the way. Dużo ludzi bierze, że ten ultimate jest mega słaby. Nie, nie jest mega słaby. Ten ultimate powoduje to, że wystrzeliwujecie taką plazmę. Ona zadaje obrażenia, ale także masakrycznie spowalnia przeciwnika. Zobaczcie sobie, jak ten bot wolno idzie. Ten bot praktycznie się nie porusza. Jesteście w stanie wtedy łatwo mu go wykończyć, po prostu strzelacie mu heada i gościa nie ma. Kolejną rzeczą, którą jest dosyć ważna, jeżeli chodzi o jej ultimate, to jest praktycznie supportowy ultimate do was i do teamu.
Plasma?
Jak widzicie, spowalnia przeciwnika, nam to nic nie robi. Możecie normalnie po tym chodzić
Don't look up.
i normalnie możecie wszystko wykonywać.
Target neutralized.
Dobra. Jej secondary broń to są dwie pałeczki. Jej dwie pałeczki służą głównie do bicia się. Jeżeli ktoś do was podejdzie i chcecie go szybko wykończyć, tak, możecie użyć tak i go po prostu wykończyć.
Bogies, here they come.
Ja często, jeżeli ktoś już do mnie podejdzie, to staram się najpierw podskoczyć, zadać mu trochę obrażeń, użyć tego, poczekać chwilę, użyć kolejnego kopa i go wziąć i w ten sposób zabić.
The Widow's bite. Enemy down.
Tak jak mówię, jeżeli przeciwnik się rusza, jest to czasami trudniejsze do zrobienia, ale większość przeciwników zabijecie za pomocą tych pałeczek, więc pamiętajcie, że te pałeczki są dosyć OP, żeby je używać i żeby nie brać i nie tracić potencjału, bo myślimy, że mamy tylko snajperkę.
Looking for a new challenge.
Snajperka niestety ma dość długi reload, więc musicie być pewni strzałów. Jeżeli nie będziecie pewni strzałów, no to niestety, ale będziecie pudłować.
Enemy down.
Practice range, jeżeli chodzi o każdego tego typu DPS-a, jest waszym największym przyjacielem. Możecie sobie tutaj przyjść i tutaj wyświetlać wam się teraz przeciwnicy, tak?
4. I spy some bad guys.
Możecie sobie do nich postrzelać. Starajcie się zawsze strzelić głowę.
Looking for a new challenge.
Możecie używać scope'a, możecie nie używać scope'a, to zależy od was. Możecie robić flip scope'y, tak? Czyli jak chcecie strzelać. Najważniejsze na Widow jest tak naprawdę wyczucie tego reloadu, czyli tego, co się dzieje. Musicie wiedzieć, kiedy możecie strzelić. Teoretycznie możecie spamić ten przycisk, ale nie polecam tego tak robić, dlatego, bo wtedy większość waszego skupienia idzie w po prostu klikanie lewego, zamiast na wyczuciu po prostu, kiedy strzelić w głowę przeciwnikowi.
Target neutralized. Trifecta. Five's a pretty good streak. I like to make it Sting.
No. Dobra, więc jeżeli chodzi o umiejętności, to tyle.
Another one bites the dust.
Przechodzimy do sekcji, w której będę już grał. Dobra, jesteśmy z powrotem. Elo wysokich platyn w razie czegoś. Tak, mogę to jakoś wam pokazać? Chyba nie. Dobra. Na słowo mi musicie uwierzyć.
You have to stop them from securing the mission area.
Nie wiem, czy od początku grałem Widow.
Battle starts in 5, 4, 3, 2,
Tak, od początku grałem Widow. Dobrze, więc jak widzicie na sam start, jak odkąd się to zaczęło, podeszłem od rogu.
double KO!
I staram się harasować, jesteśmy na ataku, staram się harasować przeciwnika od tyłu, tutaj dołączam do mojego teamu, pomagam mojemu supportowi przeżyć, i Hulk leży.
That topped me off. Thanks.
Staram się wycelować w jego głowę i szybko kończę jego żywot. Przejęliśmy tutaj mega szybko punkt, dzięki temu, że udało mi się wykluczyć paru przeciwników od samego początku, idąc tam z flanki, dzięki czemu przejęliśmy ten punkt bardzo szybko, mój team też bardzo ładnie ogarnął.
You're the one trying to hold reality together?
Trzymamy się payloadu, nie robimy nic specjalnego, staramy się jak najbardziej flankować także tą postacią. Mają Ironmana, co jest dla nas bardzo dobre, dlatego bo jesteśmy hitscanem, a on jest jednostką latającą, więc praktycznie powinniśmy go zabijać co chwilę.
By the time I was your age, I was already one of the best spies on the planet.
Staram się strzelać, być z teamem, teraz się trochę oddalam, strzelam tutaj kolejny pocisk trafiony,
Anyone willing to help?
A nice deep freeze.
starajcie się trafiać jak najszybciej. Tu staram się skarasować enemy supporta, trochę mi to wychodzi, usłyszałem, że ktoś jest na naszych tyłach, niestety nie trafiłem ją w czas, no i nasza Pantera ją zabiła.
Every little bit helps.
Tutaj po prostu sobie strzelam, zabijamy z łatwością ich tanka, bo dostał heada. Ona używa ultimate'a, niestety ją nie trafiłem, więc ją po prostu zostawiam.
One way we get to the finish line, Zero. Together.
Staram się tutaj trafić support, niestety mi to zbyt mocno nie wychodzi.
Imagine how much Tony could have become.
Iron Man bardzo ładnie i bardzo szybko zabity, bo miał mało HP. Tu harasuje nas ich tank, więc dostaje ładną banię i zostaje przemieniony w banera i zostaje także egzekucję poprzez headshot, zanim jeszcze zdążył cokolwiek zrobić. Tutaj lekko sobie harasuje enemy tanka, trzyma tarczę, więc zaczynam ją bić, dlatego bo chcę ją zbić. Mój support użył tutaj ultimate'a, więc nie martwię się o ultimate Psylocke. Psylocke się wycofuje,
Every little bit helps.
a ja po prostu kontynuuję harasowanie enemy teamu. Jak widzicie, cały czas staram się zabić tego, oddzielam enemy team tutaj od tego, oni są spowolnieni, mój team może ich łatwo bić, Luna przeciwna jest zmuszona użyć ultimate'a, więc to jest dobry czas na moją flankę.
One way we get to the finish line, Zero. I am ready to put on a show! A little help, please.
Idę do przodu, ona chciała ze mną walczyć, więc szybko pożałowała swojej decyzji. Eye of the Agamotto poszło, no i kolejna osoba w rowie. Niestety dorywa nas Iron Man z bufowanym laserem i nas zabija.
Widow was Operational again.
Okej. I lecimy dalej.
To stop them in their
Sprawdzam, czy nikogo nie ma tutaj na blisko. Nikogo nie było, na razie trzymam się z teamem.
The coast is almost clear, Spider.
Tutaj zauważyłem enemy supporta, więc szybko została spaniszowana. Jak widzieliście, zostało jej bardzo mało HP.
It's okay, admit it. That one hurt.
Perfekcyjnie, żeby ją ktoś dobił, więc często też będziecie grali jako dobijaczka. Tutaj mam atak epilepsji i nie potrafię trafić przeciwnego supporta.
A widow's pride is lethal.
Na szczęście rewanżuje się i udaje mi się ją zabić. To była bodajże chyba pierwsza gra też w moim gru. Też nie wiem, czemu nie zawsze mi wchodzą głowy. Tak jakby mam wrażenie, że wchodzą mi te głowy, ale nie wchodzą. Nie wiem, czy to jest wina coś z gry, czy coś.
Finding our groove.
A mam takie dziwne wrażenie po prostu na tej postaci. Nie wiem, o co chodzi tutaj.
They hit a checkpoint. Now might be a good time to stop them.
Może po prostu pudłuję często. Dobra, i tutaj przeciwnik tam kogoś harasuje, to jest Loki. Tam słyszałem, że kogoś harasują, ale zbytnio mnie to tam nie obchodziło. Tu starałem się wyłapać jakikolwiek cel, który wyjdzie na zewnątrz.
We get Spider Zero to the Reaver, no matter what.
Na razie nie ma żadnego. Myślałem, żeby nie sflankować, ale stwierdziłem fakt, że jednak zostanę trochę mocniej przy payloadzie. Teraz poszedłem tutaj od flanki na lewo.
I spy some bad guys.
Tutaj Ironmana zauważyłem. Nie wychylał się dłużej. Patrzę się teraz znowu, patrzę się, gdzie leci i dostaję Strange w głowę. No niestety zauważyłem, że już nie mam jakiegokolwiek openingu na
That topped me off.
Ironmana.
Thanks.
Tutaj bawię się z enemy Psylocke i robi na mnie bardzo ładne combo, po którym byłem mega zdziwiony, że mnie zabiła na hita. A ona po prostu bardzo ładnie wplotła całe combo w jedną sekundę, co spowodowało po prostu instantową śmierć moją.
So, we haven't won yet?
Teraz sobie grzecznie biegnę na respa, znaczy z respa, a potem licznie się gubię i wygrywamy rundę.
It's the grand finale! The current score is 0, 2, 3.
Dobra. Głównie na Widow chcę się dobrze pozycjonować.
The battle starts in 5, 4, 3, 2.
Tutaj się pozycjonuję tak, aby mieli stawić portal. Patrzę się, co się dzieje. Tutaj nasze miny zostały stegowane.
All you need to do is capture the mission area. Got it?
Tu zaryzykuję moim życiem, żeby go wystraszyć. Niestety nie udało się.
I spy some bad guys.
Dostałem od razu do tego, ale dwie osoby będą spóźnione przez ten portal. Więc przynajmniej tyle. Niestety nie udało mi się go spłoszyć, żeby zamknął po prostu portal.
I'll finish the job this time.
Zaufał swojemu teamowi i niestety teleportował się. Bodajże z czego co pamiętam, to nie była najlepsza decyzja, bo przez to oni też przejęli ten punkt, ale nie jestem pewien, to było 2 dni temu bodajże. O, tutaj bardzo ładnie wchodzę, od razu zabijam ich supporta, zabijam kolejną osobę.
Cat.
Tu zabijam kolejnego supporta.
Teraz skupiam się na tanku, bo jest największym zagrożeniem. Dostaję kolejną banię, więc kolejna osoba nie żyje. Tutaj nie zdążam strzelić na czas i niestety nie dostaję tego fraga. Więc 4 osoby poszły do piachu od razu praktycznie instantowo. Dlatego mówię, że Widow nie jest słabą postacią, nigdy nią nie była. Tylko po prostu wymaga od ludzi skilla, czyli aima, a tego często ludzie nie mają. Sam, tak jak mam być szczery, mam trochę zardzewiały aim. Co widać przykładowo teraz.
Every little bit helps.
I trochę też nie mam cierpliwości już, żeby się upewnić, czy strzelę. Ale mimowolnie nadal
You owe me one.
coś tam potrafię, nie? Tutaj ogólnie mogłem użyć ultimate'a, żeby odtegować ich wejście, ale tego jakoś nie zrobiłem, nie wiem czemu. No tutaj ogólnie weszedł do mnie Star-Lord, ale no niezbyt to dobrze się dla niego skończyło. Luna próbowała mnie tutaj stegować.
Target neutralized.
No cóż, niestety jej ultimate niezbyt jej wyszedł, ten pięknie puścił tarczę i dostał banię.
I am ready to put on a show!
Teraz zbyt wiele nie zrobię, więc po prostu sobie biegam i staram nie dostać damage'a. Star-Lord dalej próbował mnie gnębić, jednak mu to nie wyszło zbytnio. No i używam teraz mojego ultimate'a, żeby spowolnić ich i po prostu podobijać ich. Widzę supporta, więc próbuję go harasować. Ultimate nie wyszedł mu zbytnio. Nie zabił ani mnie, ani mojego supporta.
Wish you were on the right side, Bruce.
Hulk leży.
You know what to do, Spider.
Banner nie miał żadnych szans z nami. Strzelamy dalej.
You owe me one.
Wszystko jest na temat pozycjonowania się oraz aima, jeżeli chodzi o Widow, więc jeżeli chcecie grać Widow, to polecam bardzo dużo ćwiczyć, zwłaszcza na nowym trybie. Nowy tryb, czyli ten deathmatch jest naprawdę mega dla ludzi, którzy chcą ćwiczyć aima postaciami typu Hawkeye oraz Widow.
Topped me off.
Naprawdę odda wam, bo będziecie w różnych ciężkich sytuacjach bardzo często, dzięki czemu wasz aim może się o wiele bardziej polepszyć, więc polecam go grać. Zawsze jest dobra rozgrzewka. <clears throat> Tu dla mnie Hulk był, więc sobie zeszłem. Legendary, niestety umarłem, było 300 we mnie spudłowane, oni w jakimś momencie tej gry zaczęli czysto i tylko i wyłącznie mnie fokusować.
Back where I belong.
Znaczy oni praktycznie cały mecz mnie próbowali zdjąć, bo skapli się, że ja jestem problemem.
Down to 30 seconds.
Fajne jest to na Widow, że praktycznie nikt ją nie fokusuje, bo większość ludzi myśli, że Widow jest gównem i że nie ma sensu ją fokusować. Co bardzo pomaga, nie?
Imagine how much
Tutaj bardzo ładnie udaje mi się kolejne dwie osoby z enemy teamu, jedną tego to DPS. Walczę z Hulkiem na solo, ale niestety przegrywam tą walkę.
Jednak Hulk to Hulk. Miał też advantage, jeżeli chodzi o pokój, bo moje skoki nie dawały mi przerwy spod jego obrażeń, tak?
Back where I belong.
Często właśnie, jeżeli ktoś się zbliża do was, jest melasą, możecie skakać, bo to trwa praktycznie tyle samo, ile wasz reload i dzięki temu jesteście w stanie po prostu przeżyć bardzo dużo walk. Myślałem, że wyjdzie, jednak nie wyszła. No ale to jest koniec, zeszli z punktu.
0, 2, 3.
Nie przejęli ani jednego punktu. Więc Widow jest bardzo prostą postacią dla ludzi, którzy mają aima i po prostu jedyne, co musicie się nauczyć, to to, żeby z nią flankować oraz dobrze się pozycjonować. Nigdy nie chcecie być na froncie i chcecie zawsze być na off flanku. No. Okej. Dobra, to na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.